Witajcie przedszkolaki. Dzisiaj mamy Wam do zaproponowania kilka e, zabaw ruchowych. Zapraszamy Was do wspólnej zabawy i do wspólnych ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie będzie się nazywać dżdżownica. Proszę bardzo, zaczynamy. Najpierw idą rączki do przodu, potem dołączają do nich nóżki. Wracamy. Drugie ćwiczenie, raczek. Raczek przodem. I wróć tą samą drogą. Mhm. I uwaga, teraz idziemy stopa za stopą po naszej wyznaczonej linii. Wyobraźcie sobie, że obok to jest jakaś przepaść, nie możecie wpaść w nią. I tą samą drogą wróć, w ten sam sposób. Teraz uwaga, marsz z wykrokami. Mhm. Troszeczkę mniejsze kroczki spróbuj i wróć tak samo. Mhm. I teraz uwaga, następne ćwiczenie. Stajemy na paluszkach, rączki w górę i idziemy. Całą trasę na paluszkach. I z powrotem to samo. Poćwiczymy troszeczkę nasze stópki. Teraz uwaga, taka sama trasa, tylko że na piętach. Ćwiczymy nasze pięty. Idziemy, idziemy. Piętki. I z powrotem to samo. I teraz uwaga, ćwiczymy zewnętrzne strony stopek. Idziemy jak kaczuszki. <laughs> I w drugą stronę to samo. No i brawo. Spróbujcie wykonać te ćwiczenia dzisiaj w swoich domkach. Do zobaczenia. Pomachaj, synku.